Od jakiegoś czasu obserwuję w naszym powiecie niezrozumiałą dla mnie sytuację. Zauważyłem tu także różne inne osoby, które zadają mi pytania, na które nie znam odpowiedzi. Ostatnie wydarzenia, które bezpośrednio dotknęły moje otoczenie, spowodowały, iż postanowiłam zadać kilka pytań panu staroście. Panie starosto, kto realnie zatrudnia osoby w starostwie i placówkach podległych starostwu? Kto ma wpływ na to, czy dana osoba będzie zatrudniona, czy nie? Spytam precyzyjniej, czy prawdą jest, że każde stanowisko pracy jest konsultowane i akceptowane przez panią poseł Możdżanowską i lub za wiedzą pana starosty, czy może za jego plecami? Panie starosto, jeśli tak jest, to po cóż są organizowane konkursy, skoro ich wynik jest podważany przez panią poseł Możdżanowską, która w sposób mało elegancki poprzez obszerną interpelację do pana zakwestionowała wybór osoby w legalnie przeprowadzonym konkursie przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, zarzucając między innymi polityczność wyboru, a raczej wymagając apolityczności wyboru. I tu się nieco pogubiłam. Na logikę. Osoba, która wygrała konkurs, nie jest związana z P S L-em, więc nie jest polityczna, czyli jest apolityczna. I nie rozumiem, dlaczego zrodził się problem i wyjątkowe zainteresowanie pani poseł Możdżanowskiej. Dla niezorientowanych wyjaśnię, iż chodzi o stanowisko koordynatora projektu systemowego Praca na umowę zlecenie w projekcie w, Rodzina, w Rodzinie Siła, finansowanym ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego, a realizowanym przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. W związku z tym mam kolejne pytanie. Panie starosto, czy osoba dobrze wykształcona, magister prawa, z ukończonymi studiami podyplomowymi z zarządzania jednostkami gospodarczymi oraz menadżerskimi z rozwoju lokalnego i regionalnego, posiadająca szereg szkoleń i doświadczenie w realizacji podobnych zadań, nie będąca członkiem żadnej partii, jest zagrożeniem dla realizacji projektu i to tylko dlatego, że jest dyrektorem w moim biurze poselskim. Ja nie wymagam od swoich pracowników legitymacji partyjnej. Pracownik ma być przede wszystkim kompetentny i posiadać określone umiejętności. I nigdy nie wymagałam od moich pracowników zapisywania się do Platformy Obywatelskiej. Panie starosto, o ile staram się zrozumieć tę irracjonalną i niepojętą praktykę, iż pani poseł Możdżanowska podważa zasadność wyboru pracownika na umowę zlecenie w jednostce pani, panu podległej, to nie rozumiem, dlaczego tak wnikliwie została moja dyrektor biura zinwigilowana.
Czy w sytuacji, gdzie pani poseł Możdżanowska posługuje się nieprawdziwymi informacjami, nie należało zweryfikować źródła ich posiadania przez interpelującą? Panie starosto, ja nie pytam, na jakich zasadach pani poseł Możdżanowska zatrudnia swoich asystentów i dyrektorów biura, bowiem na stronie oficjalnej Sejmu nie widnieją już od dawna żadne nazwiska. Nie pytam, czy pani poseł zatrudniła osobę niepełnosprawną ze zlikwidowanej spółdzielni Pomost, co deklarował w jej imieniu ksiądz Jacek Andrzejczak, bo na stronie Sejmu nie ma i nie było takiej informacji. Dodam tylko, że informacje te są obowiązkowe, jeśli się zatrudnia jakiekolwiek osoby. Panie starosto, w związku z tym apeluję, jeśli to jest polityczna sprawa, to proszę atakować mnie, a nie osobę, której jedyną winą jest to, że jest ambitna, mądra, wykształcona, inteligentna i bardzo pracowita. To tak jakbym teraz spytała pani starosto, czy zasadne i apolityczne było zatrudnienie siostry pani poseł Możdżanowskiej w Powiatowym Zarządzie Dróg w Kępnie. Ale nie pytam i nie piszę interpelacji do pana starosty w tej sprawie, bo wierzę, że konkurs był, a siostra pani poseł posiada odpowiednie kwalifikacje, bo jakżeby inaczej. A może prawdą jest, że zarówno pani poseł Możdżanowska, jak i starostwo zaangażowało się w rewanżową potyczkę innego podmiotu podległemu starostwu. Idąc słowami rzeczniczki PiS, akcja wywołuje reakcję. Reasumując, panie starosto, wszystkim zależy, aby projekt W Rodzinie Siła został prawidłowo zrealizowany, ponieważ niesie korzyści dla mieszkańców naszego powiatu. Najważniejsze zatem wydaje się, aby zajęła się nim osoba kompetentna, a kompetencje osoby, która konkurs wygrała, są niepodważalne. Ponadto, jako jej główny pracodawca, w pełni udzieliłam jej zgody na udział w projekcie, wiedząc, że projekt może tylko zyskać dzięki tak doświadczonej osobie. A dobro mieszkańców naszego powiatu jest dla mnie i dla nas wszystkich najważniejsze. W tym jesteśmy zgodni. Ale patrząc na wyjątkowo gorączkowe, nerwowe i kompulsywne reakcje pani poseł Możdżanowskiej, na wiadomość, iż koordynatorem projektu została dyrektor mojego biura, zastanawiam się, o co tak naprawdę chodzi. Panie starosto, gdyby pani Pieles, dyrektor mojego biura, byłaby członkiem P S L, to problem apolityczności w konkursie by się rozwiązał? Czy to prawda, że tylko osoby mające legitymację tej partii mogą wygrać konkurs? Jeśli tak jest, to ze smutkiem muszę przyznać rację prezesowi Prawa i Sprawiedliwości Jarosławowi Kaczyńskiemu, że samorządy to sitwa i układy. Dziękuję bardzo i składam na ręce pana starosty pismo.
Proszę bardzo, ja dwa słowa powiem.
Ja nie rozumiem adresata starosty. Cała pani wypowiedź właściwie ukierunkowana jest na panią poseł Możdżanowską. I nie rozumiem tego wystąpienia tu i teraz. Trzeba się zwrócić z pytaniem do pani poseł Możdżanowskiej. I ja myślę, że pani poseł by zechciała lub nie odpowiedzieć na te pani e, sugestie, e, niedopowiedzenia co do legitymacji i tak dalej. E, ja powiem w ten sposób, że dopóki ja tutaj jestem starostą, to nie było, nie ma i nie będzie legitymacji jakiejkolwiek partyjnej, która by wskazywała, kto ma zostać pracownikiem gdziekolwiek. Szanowna pani poseł, w tym starostwie, jeśli jest wakat na jakiekolwiek miejsce, to odbywa się konkurs. Jeśli pani tego nie wie, no to trudno. Proszę sobie sprawdzić, jak to się odbywało w starostwie. Jeśli był lub będzie jakikolwiek wakat. I do tego to się sprowadza. E, atakowanie przy okazji mnie jako starosty uważam za zupełnie niecelowe, wręcz niestosowne. Oczywiście na, po przyjrzeniu się e, złożonemu na moje ręce pismu postaram się odpowiedzieć. Dziękuję.